Cześć, tu Olga z ekipy trzysta sześćdziesiąt pięć FarmNet. Jesteśmy po pierwszej edycji Pucharu Polski Szkół Średnich w Rolnictwie Precyzyjnym. Razem z najlepszymi uczestnikami wybraliśmy się na wycieczkę na Górny Śląsk.
Proszę Państwa, chcę podziękować za ten konkurs. Myślę, że on w kolejnych latach, w tej czy w innej odsłonie, będzie jednym z najważniejszych. Umiejętność posługiwania się tym, co nazywamy rolnictwem precyzyjnym, czyli systemem informatycznego wsparcia decyzji rolnika, by w najbardziej precyzyjnym, najbardziej odpowiednim momencie zastosować różnego rodzaju wsparcia rolnictwa i wykonać zabiegi, może się okazać w przyszłości jedną z najważniejszych umiejętności rolnika. To jest coś, czego jeszcze moje pokolenie nie musiało się uczyć. W tych ludziach jest przyszłość, mówię w pewnym symbolu, przyszłość polskiego rolnictwa. Wiedza i kompetencje będą najważniejsze, żeby poradzić sobie z tymi wszystkimi zmianami, które w rolnictwie zachodzą.
Myślę, że najcenniejszą wskazówką dla przyszłych uczestników Pucharu Polski Szkół Średnich w Rolnictwie Precyzyjnym jest to, aby nie wahali się we wzięciu udziału w tym konkursie, ponieważ jest to ogromna dawka cennej wiedzy na temat technologii, które już stają się nieodłączną częścią rolnictwa, a za kilka lat będzie to standardem. Moim zdaniem platforma trzysta sześćdziesiąt pięć FarmNet jest bardzo pomocnym narzędziem do planowania oraz dokumentacji prac polowych. Pozwala również na korzystanie z różnych modułów, dzięki którym możemy oszczędzać między innymi na nawożeniu oraz paliwie.
Prace polowe z zastosowaniem śmigłowców to tutaj jeden z rutynowych sposobów nawożenia czy też ochrony roślin. Tutaj, to znaczy w kombinacie rolnym Kietrz, na głębokim południu Opolszczyzny.
Tak właśnie mówił lektor w filmie o kombinacie rolnym Kietrz, który zrealizowano z okazji dwudziestopięciolecia jego powstania. Minęło kolejnych trzydzieści lat istnienia kombinatu. Zobaczmy, co się w tym czasie zmieniło.
Moje przygotowania do Pucharu w rolnictwie precyzyjnym wyglądały tak, że brałem czynny udział w webinarach prowadzonych przez FarmNet wraz z firmą Claas i Michelin. Prowadziłem różne powtórzenia, opierałem się na prezentacjach i materiałach przesyłanych przez FarmNet nam. O drużynie mogę powiedzieć to, że również brali czynny udział w powtórzeniach. Razem się spotykaliśmy na wtorkowych webinarach i czynnie w nich uczestniczyliśmy. Wobec rolnictwa precyzyjnego mogę wyrazić się pozytywnie. Uważam, że może być pasją, nawet powinno być pasją. Rolnictwo precyzyjne wiąże ze sobą wiele plusów, no i przyszłość tego potrzebuje.
Do udziału w Pucharze Polski zachęciło mnie chęć zdobycia nowej wiedzy, nowych umiejętności, poznanie programu trzysta sześćdziesiąt pięć FarmNet oraz atrakcyjne nagrody.
Forma online podobała mi się, bo była po prostu dla nas korzystniejsza. Nie traciliśmy czasu, żeby przyjeżdżać na przykład na różne spotkania, tylko siadaliśmy przed komputer. Uważam, że zajęcia były ciekawe i później pomogły mi w napisaniu jak najlepszego wyniku, żeby uzyskać i zdobywać jak najlepsze nagrody, testy, które odbywały się raz w miesiącu. Do testów przygotowywaliśmy się całą klasą. Siadaliśmy w jednej sali i oglądaliśmy przygotowane przez pracowników prezentacje. Dzień przed planowanymi testami powtarzaliśmy z całą klasą wszystkie zagadnienia, które były dla nas kluczowe w osiągnięciu jak najlepszego wyniku. Moją radą dla przyszłych uczestników, w kon-, którzy będą uczestniczyć w konkursie w rolnictwie precyzyjnym prowadzonym przez firmę FarmNet, jest, żeby starali się jak najdokładniej słuchać wykładów prowadzonych przez pracowników, robienie jak, naj, jak najdokładniejszych notatek i oglądanie powtórek przed planowanymi testami.
Największymi korzyściami, jakie doceniam z korzystania z rolnictwa precyzyjnego, są oszczędności, przede wszystkim przy nawożeniu e, nawozem, który aktualnie jest bardzo drogi, oszczędności paliwa za każdym przejazdem, nie ma nakładek i oszczędzamy paliwo na dużych areałach. Bardzo interesuję się rolnictwem precyzyjnym. Niestety aktualnie nie korzystam z żadnego z systemów wprowadzenia równo, równoległego ani z żadnych systemów pomiarowych, lecz w przyszłości chciałbym to wprowadzić. Występ mojej szkoły w Pucharze Rolnictwa Precyzyjnego oceniam fenomenalnie. Wygraliśmy jako szkoła, e, przyczynił się do tego praktycznie cały zespół, a tak samo jak mój kolega, który wygrał konkurs, ja zdobyłem drugie miejsce i trzeci kolega ósme, ale do wygranej przyczynił się cały zespół oraz nasz wychowawca Tomasz Jaremski.
Występ swojej drużyny w Pucharze Polski oceniam bardzo dobrze, jestem z tego bardzo dumny i zadowolony. W przygotowaniach do Pucharu Polski szczególnie pomogła nam, pomogli nam przedstawiciele trzysta sześćdziesiąt pięć FarmNet oraz Claas Polska. Przyszłym uczestnikom doradzałbym przeglądanie materiałów, prezentacji, które zamieszcza trzysta sześćdziesiąt pięć FarmNet. One jakby nakierowywują nas na właściwy cel, drogę, aby osiągnąć, no w sensie, żeby wygrać te mistrzostwa, odnieść sukces.
Górniczy, chyba z gęsiego.